Monitory. Z monitorami jak jest, to mniej więcej wiadomo, każdy jakiś ma, chyba że akurat nie ma żadnego rikczu. No i to jest trochę też jak z ręką, każdy jakąś ma, czasami dwie, czasami niektórzy trzy. No generalnie dobrze jest mieć jakiś monitor. A do mnie przyjechał taki całkiem duży monitor Samsung Odyssey Ark albo Odyssey?
Odyssey.
Odyssey Ark. W sumie to pokażę Wam, w czym przyjechał, bo to też jest niezła historia. Sorki za bałagan, ale to jest właśnie case od tego monitora. Prawie 50 kg wagi i prawie 1,5 metra długości paczki, także kurier był przeszczęśliwy, kiedy mi to przynosił. No ale dobra, o co tu w ogóle chodzi? Czemu ten monitor stoi pionowo, czemu jest zakrzywiony i czemu jest taki duży? Sprzęt mogliście już widzieć zasadniczo na amerykańskich YouTubach, bo już tam się pojawiał, już tam wzbudzał wiele właśnie ciekawych uwag i kontrowersji. Natomiast z tego co wiem, jestem pierwszym Polakiem, który testuje ten monitor właśnie u nas i w takim pionowym właśnie ustawieniu, tak jak widzicie teraz, on ma wysokość trzech monitorów 27-calowych. Czyli tu mamy jeden, tu możemy mieć drugi, a tu możemy mieć trzeci. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Mamy taki pilot, wygląda jak taka mniejsza wersja pilotów od telewizora Samsunga i zobaczcie, że nic w tym w sumie dziwnego, bo mamy tutaj cały system Smart TV. Mamy też aplikację do gamingu, na przykład Stadię, polecam, bardzo fajna usługa, dobrze rozwijana. No ale nas interesuje tryb Multiview. No i zobaczcie, tu mamy właśnie taki przykładowy setup trzech różnych ekranów. Tutaj mamy obraz z mojego MacBooka, tutaj wyżej mamy aplikację YouTube'a z systemu wbudowanego w monitor, a tu wyżej mamy przeglądarkę internetową też wbudowaną właśnie w monitor. Teraz właśnie wszyscy mi mówią, że trzeba iść w pionowe wideo i jak Wy na przykład też jesteście takimi fanami TikToka albo shortów, no to znalazłem Wam idealny monitor. No ale dobra, wszystko fajnie, TikTok TikTokiem, ale życie życiem, oczy cały czas mamy poziomo, więc ustawimy też w takiej samej pozycji ten monitor i zobaczcie, jak on teraz będzie wyglądał. Jeśli kiedyś Wam mama mówiła, żeby nie siedzieć za blisko monitora, a Wy nie słuchaliście się mamy, bo wszystko wiecie lepiej i tak Wam zostało do dziś, to ten monitor też jest idealnym sprzętem dla Was, bo tutaj możecie być tak blisko monitora, jak jeszcze nie byliście nigdy wcześniej. Sprzęt ma generalnie 55 cali przekątnej, więc to jest dosłownie telewizor stojący na biurku, no ale mało tego, bo on Was po prostu otacza. Tak jak widzicie, jeżeli ja się dosiądę do tego biurka na taką odległość, na jakiej normalnie mam monitor, bo jednak biurka mają jakąś tam swoją głębokość, To ja czuję się, jakbym był po prostu w jakimś VR-ze. Kiedy przy nim siedzę, w ogóle słyszę swój głos, bo jest takie echo. Tak cię to wszystko otacza jak w jakiejś komorze. I na przykład jak powiem, o tam wysoko, daleko, jak pojawia mi się jakieś powiadomienie, to muszę oglądać i tak. Więc jeżeli chcielibyście się zapisać na jakieś masaże karku, a nie mieliście nigdy jakiegoś pretekstu, to myślę, że ten monitor też będzie bardzo dobrym produktem dla Was. Jeżeli chodzi o samą technologię obrazu, to mamy tutaj panel LCD, ale w technologii mini LED, czyli mamy tutaj te strefy podświetlenia. Generalnie chodzi o to, że jeżeli na ekranie jest jakaś taka duża plama czerni albo na przykład biały napis na czarnym tle, to to czarne tło dookoła będzie naprawdę wygaszone tak jak w OLEDzie, ale jednak ten biały napis będzie miał taką trochę poświatę, bo te piksele nie będą tak idealnie wygaszone, że tam gdzie czarne to są czarne, a tam gdzie białe to od razu są białe. No nie, ta strefa podświetlenia ma jakiś tam swój obszar, więc będzie takie trochę halo, takie halo wokół tych białych literek. No nie jest to najszczęśliwsze rozwiązanie, ale i tak jest dużo lepsze niż na przykład takie zwykłe LCD. Monitor jest przeznaczony generalnie dla graczy, czyli ma 165 Hz, wsparcie AMD FreeSync. Tego typu historie tutaj mamy. Więc no, myślę, że jeżeli ktoś chce grać na takim wielkim ekranie, żeby poczuć taką imersję, żeby być w tym świecie gry, no to też jest to fajny produkt dla niego. Monitor jaki jest, każdy widzi, no mały nie jest, więc myślicie sobie pewnie, że zmieściły się tu w środku wszystkie komponenty. No ale nie, niespodzianka. One są wszystkie wyciągnięte na zewnątrz. Tutaj mamy taką właśnie skrzyneczkę, podobnie jak właśnie w telewizorach Samsunga. I to jeszcze nie koniec fajnych historii, bo tu mamy taki właśnie pilot zdalnego sterowania. Mamy właśnie takie menu, którym sobie w ten sposób sterujemy. No i na przykład możemy sobie włączyć ten multiview, który Wam pokazywałem, albo sobie na przykład, o, to jest ciekawy motyw, Flex Mode, czyli sobie możemy, widzicie, zmniejszyć rozmiar tego ekranu, jeżeli na przykład kogoś już naprawdę zacznie boleć szyja i pomyśli sobie, że ej, jednak trochę by się ten monitor przydał mniejszy, przesadziłem, to sobie można zmniejszyć ten obszar roboczy i podziałać w ten sposób. Smart TV, tak jak mówiłem, jak masz już telewizor Samsunga, to nie będzie tutaj żadnych większych niespodzianek. Możemy sobie zainstalować aplikację do streamingu gierek, możemy sobie zainstalować, no właściwie co tam chcemy. Mamy sklep cały z aplikacjami. Natomiast co Wam chcę jeszcze pokazać, to właśnie wybieranie trybów obrazu, które tu są. Tu jest na przykład tryb gry, akurat nie jest włączona żadna gra, więc generalnie on jest wyłączony, ale ten tryb gry właśnie zmniejsza input laga na przykład. Sorry, że nie mogę się skupić na mówieniu do Was, ale sami rozumiecie. Giereczki, jak możecie zauważyć, prezentują się naprawdę wybornie. W końcu mamy tutaj ekran 55 cali, rozdzielczość 4K. Ja tutaj właśnie sobie korzystam z GeForce Now i prezentuje się to fantastycznie. Tym bardziej, że do tej skrzyneczki, którą Wam pokazywałem, można sobie wpiąć na przykład przewód Ethernet. Cena tego monitora to jest 14 tysięcy złotych. W każdym razie na polskiej stronie Samsunga już jest. Widziałem go też w jednym sklepie na Ceneo, także tu już pierwsze Szlaki jakieś są przetarte. Sprzęt dla nielicznych, ale jeżeli należycie do grona potencjalnych klientów tego urządzenia, to myślę, że naprawdę mega warto go rozważyć. No to było tyle na dziś. To wideo było takie trochę szalone i spontaniczne, ale musieliśmy działać szybko, bo sprzęt mamy dosłownie tylko na chwilkę. Jeżeli materiały się Wam podobały, to zostawcie suba i łapkę w górę. No i co? Widzimy się w kolejnych materiałach. Do zobaczenia i hej!